Siemaneczko, moi kochani, z tej strony Wiktoria i w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Brawl Stars. Witam was na kanale Victoria Gra! Tum, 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 tum. No i przepraszam, że tamten kanał jest już nieaktualny i w ogóle, ale gramy sobie dziś w Brawla i przepraszam, że bez kamerki, ale coś mi się porobiło dziwnego. Więc okej, dzisiaj sobie gramy w Brawla i co? I tak, popróbujemy może sobie coś kupić, popróbujemy wygrywać, popróbujemy się po prostu pobawić i w ogóle, w ogóle, w ogóle więcej. Jeżeli Wam się odcinek spodoba, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. No i bez przedłużania zaczynamy ten dziwny odcinek. Dobra, więc tak, jestem bardzo ciekawa, czy po prostu wygramy. Bo jak widzicie, ja nie jestem dobra w wygrywaniu, a nigdy nie byłam. Więc tak to wygląda. Tutaj mamy jakiegoś gówniarza, który jest głupi i widzę, że zaraz przegramy. Więc fajnie. Sheep! Okej! Dobra, zaczynamy. Więc okej. Tutaj będziemy więc atakować tych innych osób rycząckich. Ojejku, jak ja się boję. Przegramy. Okej, więc ja tutaj ją szybko dobiję, bo to jest bardzo, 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 bardzo trudna gra. Nie no, żartuję oczywiście. Jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. Ale okej. Co ty robisz? Szybko. I wygramy. My tylko dwa. Dobra, nie przedłużam wam. Okej, wielkie starcie, wielkie starcie. Dobra, dobijaj go, dobijaj go, szybciej, szybciej. Nie będziesz miał gdzie iść, dobra. On się tutaj, dobra, dobity. I elo, elo, wygraliśmy, wygraliśmy. Plus 9 pucharków. Media Expert. Nie no, żartuję, dobra, więcej pucharków, tym lepiej, bo zbieram sobie na Emz. Jak widzicie, dużo się pozmieniało w Brawlu. I zbieram sobie na Emsie, Emse, M, Emz, po prostu na ośmiobitowca i w ogóle chcę mieć wszystkich. Więc dobra, bez przedłużania gramy w starcie duo, bo chcę mieć dużo tego wszystkiego. Więc jak ja trochę tego powbijam, to widzimy się. Nie pytajcie, czemu wzięłam Bulla, proszę, nie pytajcie. Dobra, mamy ośmiobitowca, tego, którego chciałam mieć. Ogólnie ja go nazywam Lodówa, z moją BFF też nazywamy sobie. Jak znacie, ogólnie ona jest najlepszą moją BFF. No. Jej, wygraliśmy! Bull jest najlepszy i pucharki tym. Media fee, okej, więcej pucharków, tym lepiej. Dobra, widzimy się więc za chwilkę. Nie, zginęłam, ratujcie mnie!
Pim, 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 rim, tim. Dobra, teraz robię wam całą rundkę z wami, żeby się ten odcinek, żeby nie był taki nudny, jak zawsze są odcinki nudne. Ale dobra. Dobra, dobra, więc bez przedłużania zaczynamy rundkę. O nie, ośmiobitowiec! Nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. A w sumie ja go zabijam, to czemu ja mówię zostaw mnie? No, zostaw, zostaw! Do ciebie. Wiedziałam, że wygram. Nie chciałam mi to bardzo, bardzo El Primo, ale nie mogę go mieć. Szkoda, szkoda, szkoda. Chcę go bardzo mieć, bo nie mam go. Nie wiem, to jest dziwne, że nie mam El Prima. Serio, to jest bardzo dziwne. Yeah, pierwsze miejsce! Gratulujcie królowej. Nie no, żartuję. Napiszcie mi w komentarzu, a jak nie będzie mogło się pisać w komentarzu, to oczywiście nazwa mojego Instagrama w opisie. Czy macie tego oto ludka, bo ja go wybrałam, wygrałam, wygrałam. Wygrałam go we wszystkich atakach. Pewnie wy też go macie. A jak nie, to dostaniecie go. Tylko szykujcie się, bo tylko chyba 12 dni jeszcze go będzie on za darmo. Więc no. Tak, wygraliśmy! You are alive! Dobra, wreszcie wygraliśmy. Oczywiście pucharki dla mnie. Nie, wybacz, ale nie gram z tobą ponownie. Przepraszam za TikToka. TikToka. Dobra, lecimy dalej. Ładowanko do gry. Tym, tym, tym. Okej, wielkie skupienie, dobra. Wypadł mi. Ja mam najsłabszą w drużynie chyba, bo ona po prostu jest do dupki. Dobra, zbieraj te kryształy. Lecimy, więc wielkie skupienie, wielkie starcie. Nie, jeszcze nie jest wielkie, ale dobra. Muszę ciebie dobić do końca, debilku. A teraz jest wielkie starcie. Dobra, ja go muszę śledzić, gościu. Ja ciebie nie odpuszczę. Tutaj jest, weź mi pan. Dobra. O, siema dziad. Siema. Siema. I wygrana dla mnie. Kolejny raz. I 1, 2, 3, 5. Dobra, teraz będzie cała runda, więc wam pokażę, jak to wszystko wygląda, kiedy przegrywam. Dobra, dobra. No to fajnie. Ładowanko. Tum, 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 tum. No czemu jest zawsze i to zawsze muszę przegrywać, no? Czemu? Czemu jeszcze -1? Serio? Jejku.
Okej, teraz wam taką jakby końcówkę pokażę. Więc okej, ja chciałam jeszcze w tym odcinku zdobyć tą Emz, bo bardzo ją chciałam by. I tyle. Bardzo i to bardzo chciałam by ją, bo nigdy w swojej karierze Brawl Star nie miałam no Emz i w ogóle. I wygraliśmy. Uuu, więc super. Pucharki nam rosną, więc dobra, klikamy zagraj ponownie i gramy więc ponownie. No i co? Kolejna wygrana. Okej, lecą nam super punkty. Dobra, lecimy, więc zagramy ponownie. I co, ja już nie mogę się doczekać, kiedy będę miała to, co bardzo chcę, czyli Emz. I kolejna wygrana, i kolejna. Więc lecą nam punkty jak szalone normalnie. Bo po prostu ciągle gram i ciągle gram, żeby to szybko mieć tą naszą kochaną Emz. Znaczy ja ją bardzo chciałam by. Tum, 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 nie! Nie, dobra, trzecie miejsce. Też mi coś, dobra, trzy pucharki. Gram dalej, to moja jak coś koleżaneczka, nie najlepsza. To moja koleżanka z przedszkola, Amanda. Dobra, nie Amanda, żartuję. Tośka, ja ją bardzo lubię. Tyle. Ona więc właśnie ze mną gra. I no, strzelamy i wygrywamy. I tak wygląda więc typowa rozgrywka w Brawl Star. I no, dobra, rozwalamy te skrzynki. Ja się już stresuję tym wszystkim. No i zaraz zobaczymy, i zaraz się widzę pewnie z wami. Bo ja takie robię cięcia specjalnie, żeby no, coś tutaj porobić i zrobić i tyle. O, witaj, bracie. Ojejku, jak tu się dużo dzieje, że aż mnie zacina. Ugh. Jejku, 25 dopiero. Nie. Ale dobra, monety. Czy my możemy sobie coś kupić za te monety? Czy my coś możemy? Mamy 2,40. Dobra, ja chcę MC. Dobra, teraz wam pokażę całą, całą misję, bo tak mówię, że całą, całą, a naprawdę wam nie pokazuję tej całej rozgrywki. Więc no. Albo koniec wam pokazuję, albo początek, albo w trakcie, a wy niby myślicie, że okej, okej.
Okej. Takie kup sobie klej. O nie, odłączyło. Jeżeli chcecie, to mogę zrobić z wami gram z moimi widzami z Instagrama i z moimi widzami z YouTube'a. Bo wiem, że są takie osoby, które bardzo chcą grać i tyle. Ej, Brawl Stars mi się popsuł, bo coś mi się porobiło. Nie wiem sama. Dobra, kochani, na dzisiaj to już koniec. Wiem, że bardzo był krótki ten odcinek. Ale dobra, dzisiaj kończymy. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich odcinków z typu Brawla, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i do następnego. Pa!